Witajcie, kochani przyjaciele. Dzisiaj specjalny dzień. Nabór prelegentów na dziesiąty konwent Otwartego Serca pod tytułem Nowy Początek. Konwent odbędzie się w Studio Jogi YAM od trzydziestego do pierwszego lutego u Joanny Burdzińskiej. Więc jeżeli wiesz, że nowe się budzi i wszystkie Twoje doświadczenia właśnie teraz się scalają i dokładnie wiesz, o co Ci chodzi, nawet jeżeli inni jeszcze nie wiedzą, to się dowiedzą, to zgłoś swoją kandydaturę i powiedz mi, dlaczego właśnie Ty chcesz przyjechać i podzielić się tym doświadczeniem, bo talentów nie można zakopywać. A teraz nastaje czas, gdzie nowe technologie, nowa świadomość, częstotliwości, sztuka, piękna, wizualna, ale również też ta teatralna, muzyczna, ekspresyjna, budzi się, bo mamy dużo do powiedzenia, bo jesteśmy piękni, wartościowi, pełni mocy, mądrości i o tym nie wolno zapominać. Więc jeżeli chcesz przypomnieć innym o tym, jak wielką moc i światło nosimy w swoich sercach, to wiesz, że mówię do ciebie. Hej, masz dużo do powiedzenia, nie kryj tego. Zgłoś się na konwent Otwartego Serca jako prelegent, a oczywiście my z Joasią i z Marcinem Melon zapraszamy również już teraz do zapisów uczestników, którzy po prostu chcą przysłuchać się temu, co mamy do powiedzenia, by za, z kolei za rok na przykład zostać prelegentem takiego spotkania. Bo wszyscy się uczymy, wszyscy przechodzimy drogę inspiracji, mocy, scalenia i jesteśmy dla siebie darem na tej drodze, niezależnie czy jesteśmy w roli prelegenta, czy w roli uczestnika. Zawsze jesteśmy dla siebie darem i każde doświadczenie nas czegoś uczy. Mua! Zapraszamy!